Małgorzata Broszewska-Palenik, zapraszam na najnowsze wydanie informacji. sto siedemdziesiąt jeden zadań, w tym dziesięć ogólnomiejskich i sto sześćdziesiąt jeden dzielnicowych, zostanie zrealizowanych w ramach tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Tak zdecydowali mieszkańcy w głosowaniu. W tym roku wzięło w nim udział ponad pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca osób.
Jeżeli chodzi o samą frekwencję, dużo większa w porównaniu do lat poprzednich, ponad trzydzieści sześć procent więcej głosów oddanych w stosunku do roku poprzedniego świadczy o tym, że i większa kwota na budżet obywatelski, i otwarcie się na głosowanie osób poniżej szesnastego roku życia przyniosło oczekiwany efekt. Jeżeli chodzi o projekty ogólnomiejskie, w procencie największym wygrywały projekty dotyczące infrastruktury zielonej, czyli parków, skwerów, placów zabaw. Park przy ulicy Karmelickiej, który myślę, że w tym roku zdeklasował pozostałe projekty ogólnomiejskie, uzyskując ponad dwadzieścia tysięcy głosów.
To już pewne. Kraków kupi teren Wesołej, ważnej z punktu widzenia miasta dzielnicy. To tam znajduje się szpital uniwersytecki. Miasto będzie musiało zapłacić ponad dwieście osiemdziesiąt trzy miliony złotych. Kwota będzie podzielona na dziesięć rat płatnych do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Podpisaliśmy umowę warunkową, jako że jeszcze Krajowy Zasób Nieruchomości musi się wypowiedzieć w tej sprawie i ma trzydzieści dni na wypowiedzenie się, przy czym nawet jeżeli nie będzie odpowiedzi, to po trzydziestu dniach przyjmuje się to jako milczącą zgodę i po trzydziestu dniach podpisujemy umowę rzeczywistego przeniesienia własności i wtedy teren Wesołej staje się terenem miasta. To jest kupione na dziesięć czy dziewięć lat, płacimy rocznie po trzydzieści, około trzydziestu milionów złotych. Ostatnia rata jest trzynaście milionów i wtedy już mamy całość we własnych rękach.
Dzięki tej umowie i dzięki faktowi, że udało się sprzedać nieruchomości należące do Szpitala Uniwersyteckiego na rzecz Gminy Miejskiej Kraków, Szpital Uniwersytecki uzyskuje środki finansowe, które pozwolą na dokończenie inwestycji realizowanej w Prokocimiu, jak również pozwolą na zabezpieczenie kolejnego etapu szpitala. Ideą jest, ażeby całość Szpitala Uniwersyteckiego w następnych kilku latach przeniosła się do Prokocimia jako jedna substancja.
W Krakowie trwa Tydzień z literaturą, czyli Festiwal Conrada. Z pewnością jedną z największych atrakcji tegorocznego festiwalu będzie dyskusja z Olgą Tokarczuk. Każdy może zadać jej pytanie, wysyłając je wcześniej na adres zapytaj Olgę małpa biuro festiwalowe kropka p l. Noblistka spotka się z czytelnikami w sobotę o godzinie piętnastej w Centrum Kongresowym I C E, a w niedzielę będzie podpisywała swoje powieści o godzinie dziesiątej.
Jak co roku o tej porze w Krakowie cały Kraków żyje książką. Przed nami blisko dwieście wydarzeń, a nawet więcej, bo samych towarzyszących osiemdziesiąt. Wydarzenia w księgarniach, wydarzenia w bibliotekach, wydarzenia w całym mieście. Można przychodzić, czytać książki, spotykać się z twórcami literackimi. No i oczywiście niesamowita niespodzianka, bo gościem festiwalu będzie Olga Tokarczuk, więc już w sobotę będziemy wyczekiwać Olgi i rozmawiać z nią.
Wydaje się, że każdy wie, czym jest rzeczywistość. Tymczasem, gdyby zapytać, każdy miałby kłopot z powiedzeniem, czym, czym ona jest. Z tego wyciągamy wniosek, że nie ma jednej rzeczywistości, ale jest ich wiele. Na festiwalu staramy się powiedzieć, co to znaczy, że literatura jest rzeczywistością, że literatura odnosi się do rzeczywistości, że literatura kreuje rzeczywistość, że literatura ma wpływ na rzeczywistość.
dwudzieste trzecie Międzynarodowe Targi Książki rozpoczęły się. Do niedzieli będzie można spotkać się z cenionymi pisarzami, wziąć udział w warsztatach, wystawach i dyskusjach. To także okazja, aby kupić choćby kilka pozycji z tysiąca premierowych, albo te, które już dawno zniknęły z półek w księgarniach.
Jestem pierwszy raz w życiu na targach książki i jestem bardzo zadowolona. Przyjechałam tutaj z Czechowic-Dziedzic, żeby no po prostu przyjrzeć się książkom, zobaczyć, co tu jest ciekawego.
Ciekawość, chęć zapoznania się z ofertą, yy, zobaczenia nowości. Ja jestem z Krakowa, ale w sumie jestem pierwszy raz tutaj. Do tej pory to albo nie miałam czasu, a różne były przeszkody.
Jest tu dużo biografii, których nie ma na przykład w sklepach i oczywiście są tańsze też, więc myślę, że to jest dobra okazja, żeby wrócić z dużą ilością książek.
Ja akurat pracuję w bibliotece, więc jest to właściwie takie, no dla mnie takie święto, prawda? Raz w roku te targi się tutaj organizuje. Ja dopiero jestem drugi raz, ale jestem zachwycona. Dużo młodzieży jest. Bardzo się z tego powodu cieszymy, bo no, dla nas jako pań, które pracują w bibliotece, jest ważne, żeby jednak z tą książką kontakt był.
Na terenie budowy ulicy Krakowskiej odkryto właśnie kolejne relikty, prawdopodobnie z czasów Kazimierza Wielkiego. Wstępne hipotezy archeologów wskazują na średniowieczną kanalizację albo owianą legendą dwunastowieczną bramę solną, czyli przeprawę porównywalną gabarytowo i dziejowo do bramy floriańskiej. To kolejne odkrycie po znalezionych już przyczółkach Mostu Królewskiego z tysiąc trzysta trzydziestego piątego roku i pozostałościach piwnic domu.
Rozpoczyna się kolejny etap rewitalizacji fortu numer pięćdziesiąt dwa A Łapianka. Prace będą wykonywane głównie wewnątrz fortu. Powstaną tam nowe pomieszczenia przystosowane do pełnienia funkcji wystawienniczych, konferencyjnych czy magazynowych. Po ich zakończeniu w forcie zostanie otwarte muzeum i Centrum Ruchu Harcerskiego.
W tym budynku, który będzie dobudowywany, będą mieściły się urządzenia i instalacje, które są niezbędne do funkcjonowania tego budynku koszarowego. Będą się tam mieściły również sale multimedialne, sale edukacyjne, biblioteka, powierzchnie magazynowe. Generalnie powstanie w tym, w tej nowej kubaturze Centrum Aktywności Młodzieży. Jest to etap, który już kończy definitywnie realizację rewitalizacji Fortu Łapianka. Będzie on również obejmował zakończenie rewitalizacji zieleni fortecznej, fosy i wałów. Część zieleni jest już zrewitalizowana, pozostała część będzie rewitalizowana w drugim etapie.
W szpitalu imienia Żeromskiego najmłodszych pacjentów zaproszono na wyjątkowy wernisaż. Mogli podziwiać obrazy wymyślone przez dzieci przebywające w szpitalach, a namalowane przez dorosłych. To kolejna odsłona akcji Obraz w pigułce.
Ja mam z nimi takie skojarzenia, że zawsze lekarze nam mówili, żebyśmy chodzili, żebyśmy nie leżeli tylko. Po prostu jak chodziliśmy tymi korytarzami, to mogłem sobie oglądać je.
No na pewno wprowadza to trochę koloru dla, dla tych korytarzy, do tego smutku, który towarzyszy pacjentom, ich rodzicom, samym dzieciakom. A same prace są bardzo zaskakujące i pozytywny wpływ mają na pewno na odwiedzających, na samych pracowników i także na pacjentów.
Sama idea mi się podoba, bo uważam, że dzieci, które są w szpitalu, które są chore, powinny mieć dostęp do czegoś, gdzie mogą te emocje wydobyć, czyli wszelka forma arteterapii jest po prostu bardzo fajnym pomysłem.
Mieliśmy tutaj osoby wychodzące z bezdomności, które malowały z nami. Mieliśmy oczywiście tu pacjentów szpitala, którzy zaprojektowali elementy obrazu z plasteliny. Mieliśmy też różne firmy, wolontariusze z różnych firm. Mieliśmy nawet taki event, w którym malowało sto osób naraz. To były osoby naprawdę z całego świata, z Dubaju, z Chicago. To malowanie trwało, trwało miesiąc. Dzisiaj oddaliśmy trzy obrazy oraz taki bonus, ponieważ malował z nami kajakarz Aleksander Doba, który przepłynął Atlantyk kajakiem i no, który jest taką inspirującą bardzo osobą.
Więcej ciekawostek znajdą Państwo na naszej stronie, a na kolejne wydanie zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.